Róża Maria Czacka urodziła się 22 października 1876 roku w Białej Cerkwi na Ukrainie. Ze środowiska rodzinnego wyniosła ideały pracy patriotycznej i społecznej oraz żywą, pogłębioną wiarę. Otrzymała gruntowne i wszechstronne wykształcenie, znała biegle 4 języki obce. Dzięki ojcu uzyskała znajomość spraw gospodarczych. Od 6 roku życia zamieszkała w Warszawie. W wieku 22 lat po upadku z konia utraciła definitywnie wzrok. Za radą okulisty postanowiła poświęcić się sprawie niewidomych w Polsce, którzy wówczas byli pozbawieni wsparcia opieki społecznej. Przez 10 lat zdobywała wiedzę na temat osób niewidomych. Odwiedziła ośrodki we Francji, w Belgii, Austrii, Szwajcarii i Niemczech. Z czasopism i książek specjalistycznych poznawała doświadczenia angielskie i amerykańskie. Nauczyła się alfabetu Braille'a i podjęła intensywną pracę nad własną rehabilitacją, by osiągnąć maksimum możliwej samodzielności. W 1911 roku uzyskała u władz carskich zatwierdzenie statutu założonego przez siebie Towarzystwa Opieki nad Ociemniałymi, którego staraniem powstały w Warszawie ochronka dla niewidomych dzieci, szkoła elementarna, warsztaty, biblioteka brajlowska i tak zwany patronat, obejmujący opieką niewidomych w mieście. W 1915 roku Róża Czacka wyjechała na Wołyń i tam została zablokowana przez działania wojenne. Zamieszkała w Żytomierzu, gdzie prowadząc działalność charytatywną, przygotowywała się do podjęcia życia zakonnego. W 1918 roku wróciła do Warszawy jako siostra Elżbieta i w listopadzie uzyskała zgodę władz kościelnych na założenie Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek Służebnic Krzyża. W latach okupacji okazywała miłość bliźniego każdemu potrzebującemu pomocy, nie zwracając uwagi na niechęci narodowościowe. Za jej zgodą, we współpracy z ówczesnymi kapelanami, księdzem Janem Zieją, a później księdzem Stefanem Wyszyńskim, zakład służył wsparciem jednostkom Armii Krajowej stacjonującym w Puszczy Kampinowskiej. W okresie poprzedzającym Powstanie Warszawskie zdecydowała o zorganizowaniu szpitala powstańczego. W 1949 roku matka Czacka zaczęła chorować i po przekazaniu urzędu przełożonej generalnej przez 10 lat wspierała zgromadzenie i dzieło przede wszystkim ofiarą i modlitwą. Niewidoma matka niewidomych zmarła w opinii świętości 15 maja 1961 roku w Laskach.
Proces beatyfikacyjny na szczeblu diecezjalnym rozpoczął się 22 grudnia 1987 roku. Akta zostały przekazane do Kongregacji do Spraw Kanonizacyjnych w 1995 roku. Dekret o heroiczności życia i cnót został podpisany 9 października 2017 roku, zaś 27 października 2020 roku Ojciec Święty Franciszek uznał cud za wstawiennictwem czcigodnej sługi Bożej. Kardynał Stefan Wyszyński urodził się 3 sierpnia 1901 roku w Zuzeli nad Bugiem, na pograniczu Podlasia i Mazowsza. W kraju zniewolonym i prześladowanym, gdyż Polska była jeszcze pod zaborami, małego Stefana, podobnie jak młodą Różę, rodzina nauczyła miłości do Boga, Kościoła, Ojczyzny i Matki Najświętszej. Po wstąpieniu do seminarium duchownego we Włocławku okazało się, że jest chory na ciężkie zapalenie płuc. Choroba postępowała tak szybko, że zarówno on sam, jak i jego przełożeni bali się, że nie dożyje do święceń kapłańskich. Stefan modlił się do Matki Najświętszej, aby wyprosiła mu łaskę święceń i aby mógł odprawić przynajmniej kilka mszy świętych. Cierpienie, którego doświadczył w czasie seminarium, nauczyło go, jak sam powie, patrzeć z pokorą na drugiego człowieka. Święcenia kapłańskie otrzymał Wyszyński 3 sierpnia 1924 roku w katedrze włocławskiej. W czasie studiów w Lublinie działał w Stowarzyszeniu Katolickiej Młodzieży Akademickiej Odrodzenie. W marcu 1946 roku papież Pius XII mianował księdza Wyszyńskiego biskupem lubelskim, a 12 listopada 1948 roku arcybiskupem gnieźnieńskim i warszawskim, prymasem Polski. 27 listopada 1952 roku został mianowany kardynałem. Niestety ówczesne władze komunistyczne nie wyraziły zgody na jego wyjazd do Rzymu na konsystorz, na którym miał odebrać kapelusz kardynalski. Mógł to uczynić dopiero 6 maja 1957 roku. Kardynał Wyszyński odznaczał się cnotą męstwa, która ujawniła się zwłaszcza wtedy, gdy wobec nasilających się prześladowań Kościoła wypowiedział władzom komunistycznym zdecydowane non possumus. 25 września 1953 roku po kazaniu w kościele świętej Anny został aresztowany. Nie załamał się. W więzieniu powstały dwa największe dzieła: Jasnogórskie Śluby Narodu i Wielka Nowenna przed tysiącleciem Chrztu Polski. Od początku 1981 roku stan zdrowia kardynała Stefana Wyszyńskiego Zaczął się pogarszać. Wkrótce okazało się, że w płynie brzusznym są komórki nowotworowe. Po zamachu na Jana Pawła II 13 maja 1981 roku prymas nagrał na taśmę magnetofonową apel do wiernych stolicy, by odtąd wszystkie modlitwy zanosili już nie o jego zdrowie, ale papieża. Po raz ostatni rozmawiał z Ojcem Świętym w rozmowie 25 maja 1981 roku, w której papież, błogosławiąc ręce i usta prymasa, symbolicznie błogosławił dzieło jego życia. Prymas Stefan Wyszyński zmarł 28 maja 1981 roku o godzinie 4:40 w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Żył 80 lat, z czego 57 lat w kapłaństwie, 35 lat w biskupstwie, a 32 lata jako arcybiskup warszawski i gnieźnieński, prymas Polski.